Po prostu fajny gość. Boże, nigdy o tym nie myślałem. Od zawsze chciałem być siatkarzem. Na pewno nie uprawiałbym zawodu... Jezus Maria, jakie trudne te pytania, no. <laughs> Poczekaj, no muszę się zastanowić, bo mnie tak ładujesz od razu z grubej rury. Nakręca mnie w życiu adrenalina, myślę, i taki smaczek przed meczami, przed bardzo ważnymi meczami. To mnie nakręca. Dołuje mnie 7 miesięcy bez słońca w Polsce. To mnie dołuje bardzo. To jest przestrzeń ciepła, wygodna, brązowawa. Myślę, że drugą nową ziemię bym narysował. Napisałbym: liczę na ciebie. Piskliwego dźwięku nienawidzę. I tyle. <laughs>